Witam, to jest pierwszy odcinek. Ja nie nagrywam, ale dobra, to jest pierwszy odcinek. Mam na imię Zombcio. Oglądajcie Randy Ziomeczka, bo to jest mój kolega. Dobra. Dobra. Zaczynam odcinek. Fuck. Zapisałem gdzieś sobie tu. Nie robimy cięć. Hej, on mi mówił, że nie mam robić cięć. Wtedy mi się skroszuje i będzie kupa. Subskrybujcie, zestrajcie się, fuck. Dobra. Dobra, trzeba najpierw trochę drewna zebrać. Ała, boli mnie ręka. Dupę mi pokazuje. O ty szmato! Jesteś gejem. Takim gejem, że jesteś purchną królu. Tak, zbagowałem się. O, aż po pesku. Jep, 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 jep. Jak coś tam wlazła? Widzicie? Za 8 minut kończymy odcineczek. Chodź tu! Nie biegaj jak szalona, kobieto! Dobra, nudno. Ała. Dobra. To było chore. Ta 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 ta. Mama, mama, maślany, maślany ogórek, maślany ogórek, maślany ogórek. O, może tam zamieszkamy. W tej górze pięknej. To zrobione z gówna.
Chyba przerobię drewno. Widzicie? Mam pelerynkę. Patrzcie. Patrzcie. Widzicie? To jest pelerynka. Mięsko. Surowe. Coś mi nie smakuje. Dobra. O, owca terrorystka! Zabić ją! Ała. Chyba ona zabije mnie. Fuck, nie mogę wejść. O, owca terrorystka! Jesteś terrorystką! Zaraz mnie zabijesz! Gdzie ja cię muszę zabić? Nie gap się na mnie! Dobra, zginęła. Gapiła się mordą na mnie. Musiała srać. O, dwie wełny. Owca terrorystka. Tam jest jeszcze jedna. Ja ją zepcham. Chodź tu. Owco terrorystko. O, tam jesteś. Spadaj! Spadaj! To mnie zabił. Awia. Dobra, mogę będę mógł sobie zrobić łóżko. Naskoczę mi nos. Nie wiem dlaczego. Węgiel! Co mnie walnęło? To było skroszowane. No. Za chwilkę koniec odcinka. Więc za chwilkę subskrybujcie i się starajcie. Dobra. Węgiel. Teraz to na mnie nie działa aż tak bardzo. Mani penisa mu widać. Hi, hi, hi. O, 50 groszy.
Tu. Dobra, coś tu zimno. This mountain is mountain, this mountain. Zastanówcie się, cash L. Nie. Tylko się mi drewno skończy. Dobra. Nie mam czasu, kiedy za chwilkę kończę odcinek. Dobra, wszystko chowam. Dobra, koniec odcinka. Myślę, że wam się spodobał. Dobra. Subskrybujcie, komentujcie, dajcie łapkę w górę. I wszystko, oglądajcie Randy Ziomeczka. To jest jego kanał. Nakręcił pierwszy odcinek z Minecrafta. No tak, dalej, i tak dalej, i tak dalej. I kupujcie lizaczki za 2 złote. Dobra, koniec odcinka. Do widzenia. Koniec.